Witaj! Zobaczysz dzisiaj niesamowite gadżety do swojego dwukołowego transportu, roweru. Unikalny dzwonek, gadżet pochłaniający wibracje i uderzenia, czy nietypowe, inteligentne urządzenie, które przemieni Twój zwykły rower w napędzany silnikiem elektrycznym rower Smart. Air Donkey. Air Donkey to jednocześnie zamek i platforma, dzięki której właściciel w bardzo prosty i szybki sposób może wynająć komuś swoje dwa kółka. Aby znaleźć i wypożyczyć rower, wystarczy nacisnąć tylko jeden przycisk. Tak więc kup zestaw Donkey, zainstaluj go na swoim rowerze i zacznij go wynajmować, kiedy z niego nie korzystasz. Jeśli myślisz nieszablonowo i chcesz założyć firmę zajmującą się wynajmowaniem rowerów przy pomocy platformy Donkey, to Twoja szansa na sukces. Jak odbywa się proces najmu? Najemca pobiera aplikację, rejestruje się na niej i od razu może odblokować wybrany przez siebie rower, by go wypożyczyć. Dzięki sygnałowi GPS właściciel zawsze może sprawdzić, gdzie znajduje się jego własność. Blaze Laser Light. W czasie nocnej przejażdżki na rowerze lampa rowerowa oświetli przed Tobą nie tylko drogę, ale i ostrzeże kierowców o Twojej obecności. Niestety większość podstawowych modeli wyposażona jest w dość skąpe oświetlenie rowerowe. Blaze Laser Light emituje aż 300 lumenów. W przeciwieństwie do innych modeli, Laser Light emituje zieloną diodę LED na ziemię przed rowerem. Jest to bardzo przydatne, zwłaszcza przy skręcaniu lub przejeździe przez ruchliwą drogę. Urządzenie ładuje się około 13 godzin przez USB. Shock Stop. Sztyca podsiodłowa Shock Stop to przyrząd z regulowaną twardością, który znacząco zwiększy Twój komfort jazdy, pochłaniając wszelkie wyboje. Nadaje się zarówno na długie wycieczki, jak i na jazdę po drodze z wybojami. W zależności od stylu jazdy można dostosować szybkość sprężyny oraz obciążenia początkowe. Normy zostały opisane w instrukcji, która jest dołączona do zestawu. Dzięki temu gadżetowi jazda na rowerze będzie nie tylko wygodna, płynna i przyjemna, ale unikniesz również wielu problemów, które mogłyby Ci się przytrafić w czasie jazdy po wyboistej lub nierównej drodze.
Smart Halo. Jeśli chcesz, aby Twój rower był nowoczesny, koniecznie zaopatrz się w Smart Halo. Ten nieskomplikowany i elegancki gadżet, posiadający zaawansowane funkcje, sprawi, że zwykłe dwa kółka staną się inteligentnym sprzętem. W połączeniu z intuicyjną i oryginalną aplikacją gadżet poprowadzi Cię do wybranego punktu, będzie monitorować Twoje postępy w treningu, a także informował, gdzie zostawiłeś rower. Ponadto urządzenie wyposażone jest w antykradzieżowy alarm, automatyczne lampki i asystenta Google, który będzie powiadamiał Cię o rozmowach przychodzących, otrzymanych wiadomościach tekstowych lub udzielał informacji o prognozie pogody. Smart Halo to idealny gadżet dla osób, które bardzo często korzystają z roweru i chcą wymienić fitness tracker na sprzęt, który również liczy przejechane kilometry czy podaje informacje o spalonych kaloriach. Lumos. Zwiększ swoje bezpieczeństwo na drodze dzięki temu wspaniałemu kaskowi. Dzięki wbudowanemu systemowi Stop Signal i kierunkowskazowi będziesz doskonale widoczny na drodze, zwłaszcza w nocy. Lumos został uznany za jeden z najlepszych kasków na rowerowych rynkach. Ten wielokrotnie nagradzany gadżet sterowany jest bezprzewodowym pilotem zdalnego sterowania, który przymocowany jest do kierownicy i posiada 10 białych diod LED z przodu, 34 czerwone z tyłu i 11 pomarańczowych diod LED na każdym kierunkowskazie. Urządzenie to nie tylko zwiększy Twoją widoczność na drodze, ale i sygnalizuje pozostałym uczestnikom ruchu drogowego, jaki manewr masz zamiar wykonać. Delta 7 Carbon Bike. Szkieletowa struktura siatki z włókna węglowego jest metodą budowlaną stosowaną w przemyśle kosmicznym. Wielożyłowa nić o wysokiej wydajności jest podstawą dowolnej konstrukcji, która składa się z superwłókna. Te z kolei łączą się, by stworzyć jeszcze większą, bardziej wytrzymałą, nawet od samego węgla konstrukcję. Włókno węglowe jest niezwykle silnym materiałem, co gwarantuje wieloletnią eksploatację dowolnego wykonanego z niej sprzętu. Rama rowerowa wykonana z włókna węglowego nie odkształca się podczas upadków, co ochroni rowerzystę przed zrobieniem sobie krzywdy i utratą sprzętu.